Hej, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku Vlog Nicole TV. Dawno nie nagrywałam, więc dzisiaj specjalnie dla Was będzie moviestarplanet. Tak, i teraz kręcimy kołem. Zobaczcie, i chciałam Wam powiedzieć, że dostałam VIPa. Dziś, o, zobaczcie. <laughs> 40 zł.
To są jakieś tam chyba ich pieniążki, nie?
Dobra.
40, jakieś tak monety.
Tak. O, zobaczcie, prezencik. Zbieramy.
Co tam za prezent dostałaś?
Nie, jakieś tam pieniążki wyskoczyły.
No, tam były w środku te gwiazdki, no i te pieniążki.
Mhm.
No i teraz wchodzimy w przyjaciół.
A skąd wiesz, że masz VIPa? Już prędzej patrzałaś pewno?
No tak. Już patrzałam.
A kto ci dał tego VIPa?
Może zobaczymy.
Mój profil.
Dawno nie grał.
Dobra, i wchodzimy w prezenty.
Prezenty.
I tutaj jest to...
A jest VIP.
Tak.
I od kogo dostałaś?
Dodatkowo.
Wow, super.
Zobaczcie! VIP! Zobaczcie, przysłała nam.
Kotko, Wal, Niki, 820. No, rzeczywiście ciężkie, ale dziękujemy za VIPa
Dziękujemy. <laughs>
i pozdrawiamy.
Tak, otworzone.
Jest otworzone. Dziękujemy za VIPa, super.
Tak, bardzo dziękujemy.
Może coś wyślij tej dziewczynce, co?
No właśnie, teraz możesz coś odesłać, jakiś prezencik.
No. No to się... Dziewczynka. Jak to się przysyłało? Czekaj, czekaj.
No właśnie.
Nie wiem.
A teraz jak ją znajdziemy?
No. Nie wiem, chyba tutaj, no i chyba ją kliknąć.
Mhm. Aha.
O, prezenty mam chyba.
O, widzisz, super. Możesz jej coś wysłać.
Nie wiem, co jest takie ładne, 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 ładne.
Mhm. Co by jej się spodobało?
To zostawię sobie.
No, super.
O, ta bluzeczka jest ładna.
No to dobra, to wyślij.
Daj prezent.
Okej.
Dałaś prezent. Dobra.
To może teraz przyjmiemy więcej znajomych, bo już możemy, prawda?
Tak. Przyjaciele. To tutaj, tak? Albo wiesz co?
Mhm.
Też patrzałam, że mamy dużo prezentów.
A o, tak.
Może też pootwieramy.
Też możemy. Też możemy otworzyć.
Masz dużo zaległości.
O, zobaczcie.
Może niech napiszą w komentarzach, jak się ma VIPa, coś się zmienia w tym moviestarplanet, bo ty, Nikola, nie wiesz, co?
O, właśnie.
No.
Poprosimy.
Bo Nikola rzadko kiedy gra i możecie napisać w komentarzach, w czym jest teraz lepsze, że jest ten VIP.
Tak.
Co teraz możemy robić?
No właśnie.
Jak możemy jakieś dodatkowe rzeczy robić?
Tak.
Piszcie do nas.
Zobaczcie, to są takie włoski ładne.
Mhm.
O, co to? Jest jakaś pani? Nie wiem.
A to?
O, chyba, nie wiem, do pokoju takie ładne.
A może jakaś dekoracja?
O, no, do pokoju właśnie.
Tak?
Włosy takie ładne, no.
Piękne.
Też farbowałam na różowo.
Mhm.
Tą bluzkę chyba już mam drugi raz, nie wiem.
O.
O, ta też jest ładna, podobna bardzo.
Mhm.
Dobra, dalej. Uhuhu, jak dużo.
O, od kogo tyle prezentów? Od kogo?
Od Latoski 99.
Mhm. Na pewno tak przeczytać? Latoska. No dobrze, 99. Dziękujemy. To może też jej coś odeślij.
O, jaka ładna bluzeczka.
Mhm.
<laughs> To też jest ładne.
Piękna. To może odeślij jakiś prezent też.
No. Okej.
No tak. O, właśnie.
Na razie nie mam. O. Tylko nie te, które teraz były.
Mhm.
<laughs> Dobra, no może jak takie ładne mi rzeczy przysłała, no to...
O. Też jakąś ładną bluzę. O, pewnie.
Tak?
Bluzeczka to jest. Mhm, chyba.
No to już nacisnęłam?
Tak, okej.
Dobra. Dałam prezent.
Dałaś prezent. Mhm.
Dobra. I znów ta bluzka. Już trzeci raz ją mam.
<laughs> O, jaka super.
Bardzo dziękuję. Co to?
Bombka jakaś.
Bardzo dziękuję, że mi tyle prezentów przysyłacie. O, coś tu pisze.
Mhm.
Zaprosiłam cię do znajomych.
Do znajomych. Czyli musimy jeszcze znajomych.
Tak.
Aha.
O, jakiś stolik fajny do pokoju. No właśnie,
Mhm.
dawno tak nie zmieniałam w moim pokoju i nie robiłam takiego remontu.
No, to trzeba by było to zrobić.
O!
To taki na inny odcinek zostaw, co? Ten remont.
Tak, dzisiaj otworzymy prezenty.
Tak. O, zobaczcie, co to jest.
Piękne gwiazdki.
Tak. Tutaj mamy od kogo tyle prezencików.
Właśnie.
Ja wolę Ole 10.
Mhm. To też jej możemy coś odesłać.
Wow, jakie ładne.
No śliczne.
O, co to jest? <laughs> No.
Przekonamy się.
O, jakie ładne taka sukieneczka.
Piękna sukienka.
Kropeczki.
Mhm.
O!
Śliczna.
<laughs> MSP tam pisało. Takie w skrócie.
Mhm. Tak.
O, a tutaj od kogo? Zosia, dużo A, to znaczy no bardzo dużo jest tutaj A.
Mhm.
I T.
I liczba jakaś, tak? Na końcu.
Mhm. O, jakie ładne spodnie.
Zosia.
To Zosia. Dzień dziecka. Dzień dziecka. MSP, tam była taka sama, tylko taka niebieska.
Mhm.
No, mam taką samą, tylko czarną.
O, ta bluzeczka jest ładna.
No, tak.
Mhm.
Ale dużo mamy. To jeszcze, nie wiem, ostatni może.
Widzisz, jak cię lubią? Tyle ci prezentów przysyłają.
Ty też musisz od razu odsyłać tutaj, jak masz.
No. Tak.
Wiesz?
Oj, jaki słodziak.
No, świetne.
Może niech piszą swoje loginy, co? To w następnym odcinku zatwierdzić parę przyjaciół, co?
Tak.
Jak już teraz masz VIPa, to...
Teraz możesz mieć dużo przyjaciół.
O, jaka ładna.
No, śliczna. Pięknie.
Spódniczka.
Mhm.
O.
O, jakieś wyjście wieczorem. Ładna sukienka.
<laughs> Pirat. Jeszcze coś? A, jeszcze tu.
Mhm.
Włosy.
Włosy.
Dobra, to...
To może przyjmiemy teraz znajomych, bo
Czy w następnym odcinku zrobimy takie przyjmowanie?
możemy troszkę znajomych przyjąć.
Bo tak to przyjmiecie pierwszych lepszych, a tak to widzów z YouTube'a najpierw przyjmiemy.
Mhm. O właśnie.
W następnym odcinku, tak?
O, tutaj.
A dzisiaj sobie już...
Ktoś tutaj napisał pod prezentem pozdrów.
Aha, czyli
No to...
Pozdrowisz?
pozdrawiamy, ale kto to jest?
Oliwia.
Oliwia. Dobrze, to pozdrawiamy Oliwię.
Tak, pozdrawiamy Oliwię.
Otworzymy prezent, może jej coś wyślesz.
Tak, od niej. O, jaka piękna!
Śliczna.
Muszę jej coś ładnego wysłać.
To wyślij. Mhm. Ile ma piesków?
<laughs> Dobra, coś ładnego, coś ładnego, coś ładnego.
Super.
<laughs>
My też lubimy pieski.
Tak, zobaczcie. O, to jej wyślę tą ładną, widzicie, taką białą
O. Śliczna jest.
sukieneczkę. Dobra, patrzymy, gdzie są napisy pod prezentem.
Mhm. Lubisz, jak ktoś tam coś napisze do ciebie?
No, zawsze tak.
Mhm.
Czasami patrzę, no.
I czytasz. O, jest coś.
O, było. O, to pływanie. Do pływania.
A, do pływania.
O, czekaj, ciekawe co? Ciekawe, ciekawe.
O, rzeczywiście do pływania.
A, do pływania.
W sam raz na wakacje.
<laughs>
Prawda?
Bardzo cię lubię. O, od tej samej to jest.
O, no to tutaj musisz... Aha, no to tutaj coś musisz odesłać.
O, tak, tak, tak. Oczywiście.
Okej, to i może odeślę coś i może kończymy.
Dokładnie.
O, te buty.
Może pozdrowisz parę osób.
Tak, no to...
Już skończyłaś?
Tak.
Tak, już,
Już skończyliśmy.
To co, w następnym odcinku co?
no, skończymy.
Niech piszą może w
Przyjmujemy
Tak.
komentarzach, co możesz robić jako, że masz VIPa i niech piszą swoje niki na moviestarplanet, to zatwierdzimy
Tak,
przyjaciół.
pierwsze 10 osób. Żeby nie było, że wybieramy.
tak, pierwsze dzieci.
Pierwsze 10 osób, które napiszą, to zatwierdzimy. W następnym odcinku
Tak.
Tak.
Nikola zrobi taki odcinek, tak?
I bardzo dziękujemy za prezenty.
Tak, bardzo dziękujemy.
O! Fajny był Nikola, bo nie widziałem.
Tak.
No świetne.
Tak? No to super. Podziękuj widzom.
Dziękuję bardzo.
I żegnamy się. I jutro Nikola zapraszamy na vlog już pierwszy z naszej wycieczki, tak, wakacji, no wakacji, także
Z naszych wakacji.
Zapraszamy Was
Tak.
pierwszy się pojawi w czwartek na pewno odcinek, tak?
serdecznie.
Dobrze mówię? W czwartek.
Tak, tak, czwartek. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobało, bo to jest
Będzie
Tak.
specjalnie dla Was.
7-dniowy vlog w dzień w dzień będzie Nikola.
Tak. Pozdrawiamy Aleksandra Patyka. Pozdrawiamy Pawła Skorupskiego. Pozdrawiamy Weksę Gir. Pozdrawiamy Paulinę Oracz. Pozdrawiamy Monikę Franicką. Pozdrawiamy Ewę Białecką. Pozdrawiamy Aleksandrę Fatyga.